Polar Grid X. Outdoor Multisport Watch. Brought to you by Polar.
Temat nawodnienia wraca do nas jak bumerang i bardzo dobrze, bo prawidłowe nawodnienie to jeden z najważniejszych elementów dobrego funkcjonowania organizmu, a w kontekście aktywności fizycznej jest to jeden z podstawowych warunków dobrego treningu i dobrego startu. Także dzisiaj opowiemy sobie o tym, jak zrobić dobry izotonik w domu, tak żeby dobrze się nawodnić. Generalnie możemy uprościć sobie sprawę i kupić po prostu izotonik w sklepie. Ale jeśli chcemy uniknąć wydawania pieniędzy na tego rodzaju butelki, bądź chcemy po prostu uniknąć też dodatków, które są w takiego rodzaju płynach, możemy spokojnie zrobić dobry izotonik w domu. Ja tutaj mam przygotowane kilka składników, z których powinien się składać dobry izotonik. Podstawą oczywiście jest woda. To jest litr wody. Mogłaby to być woda mineralna, nawet wysoko zmineralizowana, powyżej 1500 mg na litr, o ile w trakcie wysiłku tolerujecie napoje lekko gazowane, bo te wody mineralne mają w sobie gaz. Jeśli nie, może to być woda mniej mineralizowana, ale dobrze by było, żeby ona już była tą wodą mineralną. Kolejnym elementem nieodzownym jest sól. Sól, która uzupełnia nam straty sodu, które tracimy z potem. To jest około 2 gramy soli, które tutaj na ten litr wody będą odpowiednią ilością. I trzecim bardzo ważnym elementem są węglowodany. To jest miód. To jest około 70 gramów miodu, który również dodam do litra wody. Czyli miód, sól, woda to są te trzy podstawowe elementy. Dla przełamania smaku, dla urozmaicenia smaku możemy sobie dodać plaster cytryny, możemy trochę tej cytryny wycisnąć. Także to wystarczy, żeby mieć dobry płyn nawadniający i żeby pić go w trakcie treningu. Druga wersja prostego izotoniku to woda z sokiem w proporcjach 1 do 1. Mam tutaj szklankę wody. To może być pół litra, to może być 350 ml, w zależności od tego, ile potrzebujecie. I szklanka świeżo wyciśniętego soku z pomarańczy. Taka szklanka to jest dwie duże pomarańcze. Akurat miałam bardzo duże pomarańcze, więc wystarczyły dwie. Dodałam też miąższ, zawsze dodatkowy błonnik też jest w porządku, w niedużej ilości. I jak każdy izotonik potrzebujemy źródła sodu, czyli soli kuchennej. Dosłownie szczypta, może taka większa szczypta, ale nie musi to być bardzo dużo. I przy takim umiarkowanym wysiłku fizycznym jak najbardziej taki napój jest w porządku. To też jest rodzaj izotoniku, który możemy przygotować szybko i przygotować w domu.
Warto sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Kiedy pić izotoniki? Otóż jeśli macie wysiłek fizyczny, który jest umiarkowany i który trwa do godziny, to spokojnie wystarczy woda o wyższym stopniu mineralizacji, czyli powyżej 1500 mg na litr i to będzie ok. Natomiast jeśli wysiłek jest bardzo intensywny albo trwa ponad godzinę, co w przypadku na przykład treningów kolarskich może być nawet 3-4 godziny, zdecydowanie wtedy włączamy izotoniki. Także wszystko zależy od czasu i intensywności treningu. Jeżeli trening jest intensywny i długotrwały, zdecydowanie włączamy izotoniki. Także wiecie już, jak zrobić je w domu. Nic prostszego.
Czy ja mogę jeszcze uzupełnić, przepraszam, ten filmik, który był a propos płynów izotonicznych, jakie się przygotowuje.
Ale tak, oczywiście. Tak. Tak.
Czasami jeździliśmy z kolarzami gdzieś tam daleko, z cichym kącikiem, no i wtedy trzeba było potem po tych półtorej godzinie stanąć, siąść gdzieś tam, część piła piwo, część piła piwo z fantą, a część robiła sobie napój izotoniczny. I najczęściej spożywanym napojem izotonicznym, takim powiedzmy napojem przez kolarzy, przez sportowców, to jest, nie chcę tu reklamy robić, ale rozcieńczona Coca-Cola. I to, co tam koleżanka powiedziała, że 70 gram miodu na litr, to jest dokładnie 7% stężenie. I teraz jeżeli weźmiemy Coca-Colę, odgazujemy i rozcieńczymy ją pół na pół z wodą, to tam będzie właśnie 7%. I to jest to najlepiej przyswajalne węglowodany, najłatwiej przyswajalne węglowodany w trakcie wysiłku. Także przepis bardzo dobry, uważam.
Andrzej już wysyła fakturę do Coca-Coli, także...
Ale nikt mi tego nie podpowiadał. Ja kiedyś zauważyłem, chociaż nie, miałem podpowiedź. Kiedyś miałem taką przygodę z triatlonem kilkuletnią. Kiedy startowałem w triatlonach jako młody chłopak, podpatrzyłem słynnego triatlonistę, zwycięzcę Ironmana na Hawajach, Dave'a Scotta, który jak dobiegał do mety na kilka kilometrów przed metą, krzyczał do serwismena Coke, Coke. Ja patrzę, a ktoś mu tam podaje Coca-Colę, którą pije przed metą, raz, drugi. Ja spróbowałem, oczywiście również rozcieńczyłem, nie wiedząc o tym, ale bałem się, że to będzie zbyt duże stężenie i miałem wrażenie, że dostałem tak zwanego kopa na tej końcówce i później, kofeina i cukier chyba, prawda?
Kofeina. Tak.
I później wręcz uzależniłem się od tego i zawsze na tam kilometr czy dwa przed metą prosiłem o taką Coca-Colę, szczególnie kiedy był upał, kiedy byłem wyjątkowo zmęczony. Słuchajcie, moi drodzy, ale żebyśmy przeszli do merytoryki, żebyśmy znowu nie pociągnęli programu półtorej godziny.
Nie.
Nie, ja posłucham jeszcze Daniela i też powiem nie, bo też mam małą anegdotkę, jeżeli chodzi o tworzenie własnych izotoników.
Nie.
Anegdotkę, co ciekawe, z Teneryfy. Ja tam chciałem być bardzo mądry i podczas urlopu na Teneryfie chciałem wykonać swój izotonik i wtedy się przekonałem, że znowu miód miodowi nierówny. I okazało się, że na Teneryfie trafiłem na brązowy miód, który wcale nie był tak słodki, jak mi się wydawało, że miód powinien generalnie być. I wyszedł mi z tego absolutnie niewypijalny izotonik, z którym później męczyłem się podczas dwugodzinnego wybiegania w terenie, także radzę przynajmniej spróbować tego miodu, z którego skorzystamy, albo mieć taki, który już po prostu dobrze znamy, bo można wtopić i potem można się męczyć przez cały trening.
Polar Grid X. Outdoor Multisport Watch. Brought to you by Polar.